Cześć, witam Cię z tej strony Piotrek, sklep aktywnych.pl. Dzisiaj pokażę Państwu bieżnię BE6000. Jest to flagowy, jeden z dwóch najwyższych modeli marki HMS. Bieżnia wyróżnia nam się bardzo długim pasem biegowym, dotykowym ekranem z systemem Android. Maksymalna waga osoby ćwiczącej to 150 kg i bieżnia posiada bardzo mocny silnik, który jest niewyżyłowany, który będzie służył nam przez długie lata. Dobra, teraz pokażę Państwu, jak na tej bieżni się biega. Włączam na ekranie trasę. Zaczynam od prędkości 1 km na godzinę. Mogę widzieć albo cały panel z informacjami na temat biegu, albo tylko i wyłącznie ekran pokazujący tą trasę, którą aktualnie wybrałem. Teraz chcę przyspieszyć. Dajmy 10 na godzinę. Ok, czyli po teście bieżnia działa cicho, słychać przesuwanie się pasa po płycie biegowej. Co bardzo ważne też w przypadku tej bieżni, bieżnia waży 136 kg. Podnosimy ją do góry i w dość łatwy, prosty sposób, nie musimy jej podnosić, możemy ją tylko na kółkach przesunąć, więc jest to w miarę proste, natomiast sama bieżnia waży dużo, więc tutaj przesuwanie jej z pokoju do pokoju będzie raczej niemożliwe. Podsumowując, czy bieżnia za 10 tysięcy złotych, ponad 10 tysięcy złotych to już jest fanaberia, czy jest to produkt, za który warto tyle zapłacić? Moim zdaniem Tego typu bieżnia to nowoczesny produkt z dobrej jakości komponentami, który warto zainwestować, jeżeli chcemy biegać dużo i chcemy z bieżni korzystać na co dzień. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.